Waldemar z Rolnika przekazał radosne wieści. Chodzi o Dorotę. Waldemar i Dorota poznali się dzięki udziałowi w 10. edycji Rolnik szuka żony. Parę połączyło silne uczucie, którym ochoczo dzielili się ze swoimi fanami. Przez pewien czas o zakochanych zrobiło się nieco ciszej, a rolnik skupił się na protestach. Pojawiły się zatem plotki i domysły związane z rzekomym kryzysem u pary. A jaka jest prawda? Waldemar przerwał milczenie i podzielił się radosnymi wieściami. Rolnik szuka żony 10, relacje Waldemara. W minionym roku widzowie TVP bacznie śledzili kolejne odcinki programu Rolnik szuka żony. Jubileuszowa edycja okazała się ogromnym hitem, a oglądający nie mogli narzekać na nudę. W formacie wystąpiło wiele ciekawych osobowości, które zechciały się podzielić swoimi historiami przed kamerami. Wśród nich możemy wymienić Waldemara, który jako tytułowy rolnik szukał żony za pośrednictwem programu. Choć początkowo faworytką Waldemara była Ewa, czas pokazał, że nie są sobie pisani. Rolnik zdecydował się na relację z Ewą tuż po tym, jak podziękował Dorocie za przybycie na jego gospodarstwo. Dopiero po czasie drogi Doroty i Waldka ponownie się przecięły, a w finałowym odcinku 10. edycji Rolnik szuka żony para oficjalnie oznajmiła, że tworzy związek. Rozwój relacji Doroty i Waldemara z Rolnik szuka żony. Zarówno Dorota, jak i Waldemar regularnie dzieli się z internautami swoimi przemyśleniami, a na ich profilach w mediach społecznościowych pojawiają się kolejne zdjęcia i wpisy. Zakochani spędzają ze sobą możliwie jak najwięcej czasu. Poznali już także swoje pociechy. Od jakiegoś jednak czasu na próżno szukać ich wspólnych zdjęć. Co więcej, rolnik jeszcze niedawno bawił się sam na imprezie, a obecnie wspiera protest rolników i przebywa w Warszawie. Fani zaczęli się więc niepokoić, co dalej z relacją ich ulubieńców. Głos w sprawie postanowił zabrać Waldemar i jasno wyraził, co wraz z Dorotą mają w planach. Waldemar przekazał nowe wieści. Rolnik postanowił nie być obojętny na spekulacje fanów, którzy zaczęli plotkować o rzekomym kryzysie, a nawet rozstaniu Waldemara i Doroty.
Powiedział wprost, że mają się doskonale, a dzieląca ich odległość nie pozwala na częste spotkania. Śmieszą mnie te insynuacje, te komentarze tych ludzi, którzy ciągle wątpią w nas, którzy myślą, że ja tam po prostu zagrałem coś w programie czy byłem tam tylko na pokaz. Wszystkich hejterów i tych, którzy mi nie życzą dobrze, pragnę uspokoić. Mamy się doskonale. Dzieli nas te 300 kilometrów. Jest to dosyć duża odległość i trochę to ogranicza nam spotykanie się i poznawanie. Wszystko jednak idzie w dobrym kierunku, powiedział Faktowi Waldemar. To jednak nie koniec dobrych wieści, bowiem Waldemar ujawnił, że już niebawem zamieszka ze swoją ukochaną. Przekazał Faktowi, że w zbliżające się wakacje Dorota przeprowadzi się do niego. Niebawem jednak te 300 kilometrów przestanie nam przeszkadzać, bo już od wakacji razem zamieszkamy, pochwalił się Faktowi Waldemar.